Dziś rano w jednej z rybnickich galerii handlowych można było podpatrzeć popisy młodych judoków, wychowanków klubu KS Kejza Team Rybnik. Ich poczynaniom przyglądał się trener Artur Kejza oraz najbardziej utytułowany zawodnik tej ekipy Piotr Kuczera. Była to jedna z ostatnich okazji do spotkania z doświadczonym judoką, bowiem ten już za kilkanaście dni wyrusza na Igrzyska Olimpijskie do Paryża.
Stresu jak na razie nie ma, przygotowania przebiegają bardzo dobrze. Można powiedzieć, że dzisiaj kończymy etap tam przygotowań w Rybniku. Następnie w poniedziałek udajemy się do Cetniewa na ostatni tydzień zgrupowania. Następnie wracamy już znowu do Rybnika i tu można powiedzieć zakończymy etap przygotowań, bo 27 wylatujemy już na igrzyska, także ostatnie szlify będą w Rybniku. Jak na razie wszystko przebiega bardzo dobrze.
Plan na tegoroczne drugie już w życiu Piotra Igrzyska Olimpijskie jest prosty. Rybniczanin jedzie po medal.
Na igrzyskach już byłem, także od samego początku można powiedzieć nie interesował mnie kolejny wyjazd, żeby po prostu jechać. Teraz cele są wyższe.
Trener Artur Kejza nie ma wątpliwości, że ten cel jest do zrealizowania.
Piotr jest wytrwały w tym, co mówi, czyli dąży do swojego celu, ale najważniejsze jest porządnym człowiekiem, a porządny człowiek jest w stanie góry przenosić, dlatego za dużo nie trzeba mówić, tylko cieszę się, że od małego jestem przy Piotrze.
Piotr może też liczyć na wsparcie rybniczan i całego miasta.
Jest to dla nas rzeczywiście duma i no, kciuki, trzymamy kciuki bardzo mocno. Myślę, że gdzieś tam będą odciski od tego trzymania kciuków.
Kciuki będzie też z pewnością trzymać urodzona zaledwie kilka dni temu córka rybnickiego judoki.
Można powiedzieć, jeden stres jest mniej, no bo nie ukrywam, będąc na zgrupowaniu w Hiszpanii, jeżeli żona do mnie dzwoni tam 2 dni przed zgrupowaniem i mówi, że no jeszcze tylko muszę wytrzymać 36 godzin, no nie powiem, jest to trochę <laughs> stresujące. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło, także zdążyłem wrócić. Mamy zdrową córeczkę, także z tego bardzo się cieszę.
Medal olimpijski mógłby tę radość tylko spotęgować.